Siema, to ja J T po raz kolejny. W tym odcinku dowiemy się, hmm, jakie są koszty posiadania naszej broni i i tak dalej itd. Nie wiem, oglądajcie. Czyli tak jak w zapowiedzi. Ech, a propos kosztów, Jezus, nie chce mi się, uwierzcie mi. Ech, jest nudno i jest kwarantanna i jest wszystko pozamykane i się z tego powodu bardzo irytuję. Tak jak chyba cała reszta społeczeństwa, ale nie o tym miałem mówić. Jeżeli chodzi o koszty, koszty związane z bronią, koszty związane z jej posiadaniem oraz y, wszelkimi innymi tam eksploatacyjnymi rzeczami i tak, i tak dalej i tak dalej y, są różne. Y, słuchajcie, jeżeli na przykład chcecie mieć pozwolenie sportowe, to przy pozwoleniu sportowym y, musicie liczyć się z tym, że musi, musicie przejść kurs na patent, tak? Y, pierw musicie zapisać się oczywiście do klubu. W każdej możliwej opcji musicie przynależeć do jakiegoś stowarzyszenia, bądź klubu, czy yy, jak zwał, tak zwał, w każdym razie musicie być w zgrupowaniu, czyli macie klub, czy macie klub kolekcjonerski, czy macie klub sportowy, czy macie, nie wiem, koło łowieckie, cokolwiek. No niestety trzeba tam należeć i płacić tak zwane roczne składki. Są one naprawdę różne, więc tutaj akurat jakby koszty to jest trudno obliczyć, ponieważ y, są one od powiedzmy tam y, kilkudziesięciu złotych, tak, miesięcznie, albo inaczej. Powiem w skali roku, bo zawsze robi się to na rok. Y, jedne są cztery stówy za rok, inne kluby biorą sobie dwieście pięćdziesiąt za rok. Y, jeżeli jesteś w służbach, y, to zawsze są takie kluby kolekcjonerskie, które tam są jakby wewnętrz-, wewnętrzne, są wewnątrz służb zakładane. Jeżeli jesteś policjantem, żołnierzem, bądź tam, nie wiem, w Straży Granicznej, gdziekolwiek, to istnieje możliwość takiego klubu, zapisać do takiego klubu. I ponieważ twoja praca polega na obcowaniu z bronią teoretycznie, tak, to tam jakby jest trochę krótsza droga, ale ten temat zostawię, ponieważ chyba każdy, kto jest w służbach, yy, szybko się tego dowie i naprawdę nie będzie miał z tym żadnego problemu, ponieważ praktycznie pozwolenie dostaje od ręki, yy, i to jest zupełnie inna bajka, tak? I te jakby kwoty też są zupełnie inne w skali roku. Yy, w cywilu natomiast, kiedy jesteśmy zwykłym wujkiem, tatkiem, Czesiem czy Januszem z ulicy yy, i chcemy sobie zrobić pozwolenie, ale nie wiemy co i jak, to musimy szukać najbliższego klubu, opłacić składki za rok, czyli się do niego zapisać. Yy, w tym momencie, kiedy się zapiszemy, już by leci nasz, nasz staż, tak jakby już leci nasz staż. Staż yy, po prostu jest to tam okres, do którego, w którym należymy do klubu, tak? Minimalna jego wartość to trzy miesiące, więc minimum musimy trzy miesiące należeć, tak? Yy, w tym okresie robimy sobie oczywiście tak zwany kurs na patent. Na czym to polega? Yy, patent jest to po prostu takie prawo jazdy na broń. Yy, no tak by to można było ująć w teorii. Yy, I w praktyce, i w praktyce też. Oczywiście kończy się on egzaminem, tak, na patent, kiedy już mamy te trzy miesiące. Yy, co? No egzamin też swoje kosztuje i z tego co wiem, to jest on, yy, co prawda jest jedna kwota, ale to też tam yy, się wlicza jakby do tego kursu, tak? W cenę tego jakby całego kursu, bo to jest jakby jedna i ta całość. Yy, cena kursów też jest różna. Jest od dwóch do nawet słyszałem czterech tysięcy złotych, tak? Plus koszt egzaminu czterysta tam dwadzieścia złotych powiedzmy. Ze wszystkim oczywiście robimy wtedy badania na psychologa i na psychiatrę, czy nie jesteśmy i tak dalej. Kiedy się okaże, że nie jesteśmy, no to w tym momencie możemy spokojnie przystąpić do egzaminu, zdajemy egzamin i na podstawie patentu robimy sobie licencję. Na czym polega licencja? Licencja polega na tym, że jesteśmy zawodnikami sportu strzeleckiego i na podstawie licencji, która potwierdza to, że mamy patent i to, że mamy i to, że, i to, że startujemy w zawodach strzeleckich, po, yy, powoduje, że na tej podstawie policja może nam wydać pozwolenie na broń. Oczywiście wtedy czekamy, pozwolenie, pozwolenie na broń tam się robi, ale w tym momencie oczywiście musimy pamiętać, że musimy mieć takie rzeczy jak szafę. Szafa klasy S jeden minimum. Yy, Te w zależności od wielkości, od tam kto ma większego, kto ma mniejszego, bla bla bla. Mówię o broni. Yy, To też tam się waha, no tam w zależności od wielkości szafy, tam jest od powiedzmy czterystu do pięciuset złotych do tysiąca i więcej nawet.
Także, jeżeli chodzi o koszty zwią- związane z bronią, no niestety są one przeróżne. Yy, I również trzeba pamiętać o tym, że jak już mamy szafę, pozwolenie i wszystko dookoła, to oczywiście co się w tej szafie musi znajdować, tak? No fajnie było pójść na zakupy, kiedy wszystko mamy i kupić sobie naszą ulubioną broń, którą kupujemy na promesy, które też oczywiście dostajemy wraz z pozwoleniem. Yy, Promesy trzeba sobie wykupić, co i jak. To naprawdę już yy, na kursie na patent powinno, powinnam wszystko wytłumaczyć. Ja już tego tłumaczyć nie będę, bo to można znaleźć yy, tak naprawdę we wszelakich informacjach. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to poszuka i znajdzie, tak? Co tak naprawdę z, yy, trzeba zrobić, co trzeba mieć. No, te promesy kosztują, także też niestety to jest kolejny koszt. Słuchajcie, prawda jest taka, że jeżeli sobie robicie pozwolenie na broń i jesteście zwykłym cywilem, tak? Kolekcjonerka fajna, bo kolekcjonerka jest jakby yy, tańsza w zrobieniu, ale kolekcjonerka ma ten minus, że w razie czego to nie możemy przenosić broni z podpiętym magazynkiem. Co jest też bardzo istotne. Jeżeli nosimy jakąś tam trochę większą giwerę, czyli pistolet czy cokolwiek, to niestety musimy ją mieć w walizeczce, yy, bądź w jakiejś takiej, takiej pseudo-kaburce typu nerka i tu mieć pistolet, a tu mieć na przykład magazynek albo coś w tym rodzaju. Nie jest to do końca wygodne, aczkolwiek jeżeli ktoś tylko lubi sobie strzelać na strzelnicy i nie potrzebuje do niczego innego broni i, i, i tak się czuje bezpiecznie i tej broni nie musi przenosić, to mu to może wystarczyć i nie ma problemu. Yy, dziewięćdziesiąt procent przypadków tak ma i nie narzeka. Yy, natomiast broń sportowa, czy broń, kurde, co ja gadam, pozwolenie sportowe. Pozwolenie sportowe pozwala nam przenosić broń z podpiętym magazynkiem. Załadowanym magazynkiem, ale nie przeładowaną, czyli bez nabojów w komorze. Jest to ultra wygodne, ponieważ możemy sobie wziąć swój pistolet, amunicję sobie wpakować powiedzmy w plecak i pistolet mieć non-stop, nie w plecaku, tylko w kaburze przy biodrze, zakryty oczywiście bluzą, no bo po co się chwalić, tak? Mamy to już nie musimy się niczym chwalić. No i, i wtedy nie potrzebujemy żadnego dodatkowego kuferka, czy, czy pamiętać o tym, że mamy pistolet w plecaku, skoro go mamy tutaj przy sobie. Nie jest to żadnym problemem, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, no, sportowe jest trochę droższe, bo przy sportowym pozwoleniu oczywiście trzeba pamiętać, że jak co by się nie działo, musimy startować w tak zwanych zawodach. Zawody, zawody, jeszcze raz zawody. Musimy zrobić minimum cztery razy pistolet, dwa razy karabin i dwa razy strzelbę.
Co jest dla niektórych uciążliwe, aczkolwiek idzie to zrobić na, startując dwa, w skali roku dwa razy w zawodach, tak? Oczywiście każdy klub ma obowiązek, żeby utrzymać swoją licencję, tak? Zawod, yy, klubową i tak dalej, i tak dalej. Musi te zawody zrobić i wam, po to, żeby wam zapewnić jakby tą możliwość zrobienia tych startów, tych zawodów. Yy, no ale tak jak wspomniałem, jest to dodatkowy koszt. Także lepiej chyba jest iść w kolekcjonerkę, jeżeli komuś tylko zależy na samym posiadaniu broni, yy, a nie tylko przenoszeniu. Aczkolwiek ja swojego Glocka lubię czasami wyprowadzić na spacer, jak to się mówi, tak samo jak większość. Yy, ale to jest kwestia indywidualna. Yy, co jeszcze? Kiedy już mamy wszystko, już nie będę mówił po raz kolejny tego słowa, tak? Ale kiedy już mamy swoją jakąś tam upragnioną, malutką yy, łezkę wokół, bo to jest łezka wokół, yy, no to trzeba zadbać o takie rzeczy jak smary, wyciory i te jakieś tam inne rzeczy, które ludzie stosują, bądź jakieś tam drobne modyfikacje oczywiście, które są w pełni legalne. Yy, to trzeba podkreślić, że to też wszystko kosztuje i to nie jest tylko tak, że się kupujesz sobie, się, sobie, komuś, sobie, przede wszystkim sobie, kupujesz yy, tylko amunicję do, do swojej sztuki i sobie strzelasz. To tak nie wygląda. Niestety. Jeszcze są tak zwane rzeczy eksploatacyjne, czyli tak zwane zużyte. Czasami iglice, czy czasami jakieś sprężyny, czy nawet same magazynki, które się potrafią zużyć, zniszczyć, czy przy jakichś tam szkoleniach uszkodzić, pęknąć, cokolwiek. Ile ludzi, tyle różnych <laughs> patentów i, i różnych wypadków z tym związanych. Nie mówię o tragicznych, mówię o tym, że coś komuś po prostu się zużyło. No i niestety to też trzeba kupować i to też trzeba o to odpowiednio dbać, więc trzeba mieć do tego również odpowiednie wyciory. Więc to są kolejne koszty, ale nic złego, przecież każdy z nas ma samochód i go stać na jego utrzymanie, co nie? Więc jeżeli stać cię na samochód, to tym bardziej stać cię na to, żeby trzymać w domu swój ulubiony karabin bądź swój ulubiony pistolet. A uwierzcie mi, że jeżeli chodzi o radochę ze strzelania, to nie ma ona sobie równych. Także to by było na tyle i uwierzcie mi, jeżeli chodzi o innych tam twórców, yy, tak, mało osób mnie ogląda i zdaję z tego sobie sprawę i w ogóle jest mi z tego powodu bardzo smutno, ale trudno, muszę to powiedzieć. Yy, słuchajcie, Jak kto by wam jak nie wyliczał tych kosztów, kto by wam y, o nich nie opowiadał nie wiadomo ile, póki sami tego nie zrobicie, to prawda jest taka, że się o tym nie przekonacie, ponieważ te koszty są różne i rozstrzał jest, uwierzcie mi, od trzech tysięcy w górę. I mówię tutaj o początku, bo gdybym mówił od A do Z, to byście mieli od ośmiu tysięcy wzwyż. Ale dla chcącego nic trudnego i uwierzcie mi, że można to zrobić i to się rozkłada w czasie, to nie jest jednorazowy koszt. E, oczywiście mając już pozwolenie, nie musisz od razu pędzić do sklepu i już coś kupować. Możesz sobie zaoszczędzić na swój ulubiony pistolet bądź wymarzoną jakąś tam giwerę, której bardzo pragnąłeś od zawsze i nie ma z tym żadnego problemu. Gorzej jest później ze strzelaniem, ponieważ złotówki lecą, ale to jest tylko hobby. Jeżeli ktoś ma drogie hobby, a nie ma taniego hobby, każde hobby jest drogie, czy jest to siłownia, czy jest to badminton, czy jest to ping-pong, czy jest to, nie wiem, robienie wykałaczek, czy zapałek, i tak wymaga jakiegoś tam wkładu finansowego, także proszę mi nie wymyślać, że pozwolenie kosztuje, bo wszystko kosztuje i jeżeli masz samochód, który zapieprza trzysta na godzinę, to tym bardziej starczy na to, żeby sobie trzysta sztuk postrzelać miesięcznie i nie wymyślaj mi tutaj, że ciebie akurat na to nie stać, bo ciebie stać, tylko to trzeba chcieć. I tym miłym akcentem chciałem zakończyć. Dziękuję.